Wtorek, pierwszego lipca, jesteśmy w Poczdamie. I dzisiejszy dzień rozpoczynamy od przejażdżki mocną A sześć. A kobieca intuicja podpowiada, że to będzie jeszcze lepszy dzień.
No dobra, to co tu mamy? Audi A sześć, to już wiecie, trzylitrowy diesel, dwieście osiemnaście koni, przejechane dwadzieścia tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden kilometrów, pierwsza rejestracja sierpień dwa tysiące siedemnasty. Cena trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt euro brutto, netto, to jest ważne, dwadzieścia sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa euro przed negocjacjami. Jesteśmy tutaj na zlecenie pana Aleksandra. Kilka aut już wcześniej sprawdzaliśmy, ale pouciekały. To pojawiło się parę dni temu. Ogłoszenie nadal nie posiada zdjęć. Świeżo przyjęte auto. Udało się wydrzeć dzięki uprzejmości sprzedawczyni. Dzisiaj obsługuje nas bardzo miła Niemka, młoda, na imię Stella. Stella. Udało się wyrwać zdjęcia, trzy zdjęcia właściwie z garażu. E, zaraz po przyjęciu tego auta. To znaczy salon przyjął auto w rozliczeniu, sprzedane przez nich jako nowe. Klient się znudził, oddał to auto przed upływem trzydziestu tysięcy kilometrów. Nasza Niemka przeszła się chyba do, do garażu, zrobiła trzy zdjęcia, no i pan Olek zdecydował się, żeby to auto zweryfikować. Będzie je kupował na firmę w kwocie netto. Oczywiście wy-, wymagane to jest, to już pewnie wiecie z innych naszych relacji, zazwyczaj wymagana jest kaucja i tak będzie i tym razem. Czyli dwadzieścia sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa euro netto, taka będzie cena za auto, plus, e, kaucja w wysokości V A T u do czasu zarejestrowania auta w Polsce. Bezwypadkowe, nielakierowane, jeden właściciel, praktycznie wyjęte Niemcowi spod tyłka. Auto jest nieprzygotowane. Jak już mówiliśmy, zdjęć jeszcze w ogłoszeniu nie ma, nie zrobili. Oni tego auta jeszcze nie przygotowali do, do sprzedaży. Musieliśmy parę dni poczekać na przyjazd tutaj. Jest, e, wtorek, środa? Środa. Środa, pierwszego lipca. Tak, dobrze. Jest środa. E, i od soboty czekaliśmy na to, aż, e, pozwolono nam tu przyjechać, bo chcieliśmy wykonać jazdę próbną, a sprawa rozgrywała się o brak, e, tablic. Pani tutaj Stella tłumaczyła, że nie mają tablic do tego auta, w związku z tym musimy chwilę poczekać, aż przyjadą z Wydziału Komunikacji. Przyjechały, no i oto możemy być. Już jesteśmy po jeździe próbnej. Wszystko w porządku. No i za chwilę będziemy rozmawiać o cenie.
Odjeżdżamy i przestało padać. No takie życie. Cena nie do negocjacji, ale zrobią serwis olejowy i badanie techniczne przed sprzedażą. Czyli pan Olek będzie musiał zapłacić dwadzieścia sześć tysięcy euro z kawałkiem, podatek w Polsce. Są jeszcze opony zimowe na stanie z dwa tysiące siedemnastego roku, osiemnastocalowe alufelgi, sześć milimetrów z przodu, wysokość bieżnika siedem milimetrów z tyłu. No cóż, zobaczymy. Dzisiaj będziemy rekomendować panu Olkowi auto do zakupu. Wyślemy zdjęcia, wyślemy informacje wszystkie, które udało się tutaj dzisiaj ustalić. Pan Olek podejmie decyzję i jutro będzie kontaktował się z naszą Stellą z potwierdzeniem, czy auto kupuje. Pan Olek zdecydował się auto odebrać samodzielnie, więc to ostatnia nasza, ostatni nasz kontakt z tym, z tym autem. Życzymy powodzenia i nowemu właścicielowi, i samemu autu. Niech się zawsze sprawuje dobrze, nie ulega żadnym wypadkom, ani awariom. Niech zawsze wiezie pana Olka do celu. Tego życzymy naszemu klientowi. Do zobaczenia.